W poprzednim filmie pokazałem, w jaki sposób wykorzystać tak zwany kreator odnośników. Ja już go nie mam, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale po prostu go skasowaliśmy. No bo kreatorem jest łatwo robić, natomiast ważne jest to, żebyśmy zobaczyli, co jest pod spodem. Przecież ja mam powiązane ze sobą tabelę za pomocą relacji, więc nie muszę robić jakichś relacji dodatkowo, tak? Więc zamykam podgląd relacji i moim celem teraz będzie zmodyfikowanie tej tabeli, żeby były to listy rozwijalne. Combo boxy albo list boxy, na razie jak zwał, tak zwał. Zobaczmy, gdzie to jest, tak, i z czym jest to związane. Przechodzę do widoku projektu mojej tabeli. Nie mam żadnego opisu, ale polecam w razie czego opisy dodawać. Ja już tutaj nie dodawałem żadnych opisów. I uwaga, chcę na początku zrobić miasto kandydata, to co robiłem w poprzednim filmie. Mam właściwości pola. Tu we właściwościach pola, przypominam, wpisywaliśmy po prostu tytuł pola, po to nam było to potrzebne. I uwaga, mamy zakładkę odnośnik. Przecież użyłem przed chwilą kreatora odnośników. Standardowo odnośnik zakładka pokazuje typ kontrolki w tabeli. Później to będzie typ kontrolki wyświetlany automatycznie w formularzu. Pole tekstowe, natomiast nam oprócz pola tekstowego mamy, o właśnie, jakieś pole kombi, pole listy. Niech to będzie pole listy. Pole listy. Jak wybieramy pole listy, to pole listy rzeczywiście pokazuje typ źródła wierszy, źródło wierszy, zobaczymy. Tabela kwerenda, równie dobrze mamy na przykład lista wartości, mogę wpisać ręcznie, lista pól, możecie pobrać całe pola, tak? Natomiast ja teraz chcę użyć, tak jak użyłem w poprzednim filmie, tabeli o nazwie miasta. Szukam tabela kwerenda, szukam następnie jaka tabela, tabela z miastami. Najpierw przetestuję, czyli przechodzę do widoku arkusza danych i niech to będzie miasto. Fajnie, wyświetliło się miasto, tylko wyświetliło się identyfikator miasta. A ja chcę wyświetlić nazwę miasta. Kreator to fajnie zrobił, coś ukrył, tak? Coś ukrył, ale my musimy to zrobić czasami ręcznie. Więc wracam do widoku projektu, tabeli i dalej modyfikuję. Mam tutaj tak, źródło wierszy, tabelę miasta, kolumna powiązana to jest identyfikator. Identyfikator musi być zawsze. I uwaga, ile mam pobrać kolumn, w której kolumnie mam, ja zawsze pytam, w której kolumnie mam nazwę miasta. Nazwę miasta mam w kolumnie drugiej, więc muszę pobrać dwie kolumny. Dwie.
Przetestuję teraz w widoku arkusza danych, czy chcę zapisać tabelę, tak? Patrzę na miasto, rzeczywiście rozwija się, ale rozwija się z identyfikatorem, a ja chcę tylko nazwę miasta. Wracam z powrotem do widoku projektu. Widok projektu. Skaczemy, ale to jest ważne, a nie wszystko krok po kroku. Tak? I uwaga, jak ukryć teraz pierwszą kolumnę? To, co zrobił kreator w poprzednim filmie. Otóż tu mamy taką opcję o nazwie szerokości kolumn. Możecie sterować szerokością kolumn. Przykładowo, co to znaczy? 0 cm, średnik i 2 cm. I tak ile tych kolumn pobieracie? 0 to jest szerokość kolumny równa 0. Ukrycie jej. Efekt jest teraz taki, widok arkusza danych, czy zapisać tabelę. Zobaczcie, że macie bardzo ładnie wyświetlane miasta, miasta Katowice. Proszę bardzo, i pierwsza tabela jest ukryta. To ja teraz zrobię szybko dla pozostałych. Płeć jeszcze raz. Dobrze, niech będzie kolejno. Widok projektu dla płci. Płeć, nie pole tekstowe, tylko pole listy. Która tabela w tym momencie niech będzie płeć. Płeć to jest proste, powtarzalne. Pobierz liczbę kolumn. Kolumna powiązana pierwsza, identyfikator. Ile szerokości kolumn? Ja dam 0, żeby się automatycznie dopasowało. To samo z wykształceniem, czyli pole listy. Źródło wierszy niech będzie wykształcenie. Trzeba znać swoje tabelki. Liczba kolumn pobierz dwie. Pobierz dwie, bo przecież chciałem to zrobić. I szerokość kolumn 0. Miasto kandydata mam zrobione. Stanowisko jeszcze by wypadało zmodyfikować, czyli pole listy albo pole kombi można spróbować zobaczyć, bo próbujmy tworząc aplikację, to jest ważne, bo inaczej się nie nauczymy. Źródło wierszy. Źródłem wierszy niech jest oczywiście, tu mam stanowisko, więc mówię stanowisko, liczba kolumn też dwie i szerokości kolumn 0, albowiem chcę ukryć zerową kolumnę. Jak teraz sobie przetestuję na widoku arkusza danych, to zobaczcie, co mamy. Mamy mężczyzna, stanowisko wyższe, miasto Warszawa, stanowisko kierownik, stanowisko kierownik i to są nasze po prostu standardowe rzeczy, które potrzebujemy. Miłego testowania Wam życzę. To jest fajna rzecz. Zobaczymy, czy takie coś można wybrać też jeszcze z innych elementów. Może zmodyfikujemy w innych elementach zapytanie. Natomiast no, wpisanie zera, co spowodowało? Przechodzę do widoku projektu.
I stanowisko, zobaczcie, szerokości kolumn 0 cm. Tak? 0 cm to, co generalnie my chcieliśmy zrobić, tak? I tak jest lepiej, albowiem odnośnik, kreator odnośników nie pokazuje fizycznie, jak to działa. Takie rzeczy można robić dla każdej tabeli. W naszym przypadku chodziło o to, żeby pojawiły się możliwości wyboru poszczególnych elementów w tabelach.